Witajcie kochani, dzisiaj dosłownie kilka słów. Taka sytuacja, yy, intuicja podpowiadała mi, żeby się wstrzymać z pewnymi ruchami u siebie w działalności i z drugiej strony sytuacja jak gdyby przypierała do muru i mówiła, no musisz zrobić ten krok. I wiecie co? Yy, rozczłonkowaliśmy to z Grzesiem. Yy, część zrobiliśmy po tej stronie działań i część wstrzymaliśmy. I okazało się oczywiście, że dzisiaj yy, pojawiło się to, na co czekałam i mogłam tych transakcji dokonać dzisiaj, a nie wczoraj. Więc y, dlaczego Wam o tym mówię? Dlatego, kochani, że mamy niesamowitą intuicję i naprawdę warto, jak widać na załączonym obrazku, jej słuchać. No, słuchajcie swojej intuicji, zaufajcie temu głosowi, który szepcze tam z wnętrza, tak cichutko.